Tekst manny na dziewiątego czerwca. Na świecie ucisk mieć będziecie, ale ufajcie, jam zwyciężył świat. Ewangelia Jana, rozdział szesnasty, werset trzydziesty trzeci. Komentarz parauzyjny. Za swoją wierność Pan nie otrzymał nagrody ziemskiego powodzenia, wprost przeciwnie, spotkały go niedostatek i prześladowanie, i to aż do śmierci. Był on mężem boleści, świadomym niemocy. Urągania tych, którzy urągali Bogu, spadły na niego. Chociaż był bogatym, dla nas stał się ubogim, tak ubogim, że powiedział: lisy mają jamy, ptaki niebieskie gniazda, ale Syn Człowieczy nie ma gdzie głowy skłonić. Sługa nie przewyższa swego mistrza, jeśli jego prześladowali, nas też będą prześladować, a urągania, którymi jemu urągali, spadną i na nas. Jedyną nagrodą, której naśladowcy Chrystusa mogą się obecnie spodziewać, jest odczuwany w sercu przejaw pańskiej miłości i uznania. Reprint numer cztery tysiące siedemdziesiąt jeden. Komentarz epifaniczny. Wśród utrapień, jakie lud Pana musi znosić, można wymienić niekorzyści spowodowane obecnymi złymi warunkami, stałą opozycję przeciwnika, prześladowania ze strony świata oraz opozycję ze strony ciała, szczególnie w czasie wyczerpania, chorób i smutków. Dla zrównoważenia tych niekorzyści Pan udziela duchowych błogosławieństw, umożliwiających nam radowanie się w obecnych niesprawiedliwych warunkach i posiadanie nadziei zwycięstwa, ponieważ nasz Pan zwyciężył świat. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Ewangelia Jana, rozdział piętnasty, wersety od dziewiętnastego do dwudziestego piątego. Byście byli z świata, świat, co jest jego, miłowałby, lecz iż nie jesteście z świata, alem ja was wybrał z świata, przetoż was świat nienawidzi. Wspomnijcie na słowo, którem ja wam powiedział, nie jest sługa większy nad pana swego. Jeślić mnie prześladowali, i was prześladować będą, jeśli słowa moje zachowywali, i wasze zachowywać będą. Ale ci wam to wszystko czynić będą dla imienia mego, iż nie znają onego, który mnie posłał. Bym był nie przyszedł, a nie mówił im, nie mieliby grzechu, lecz teraz nie mają wymówki z grzechu swego. Kto mnie nienawidzi, i Ojca mego nienawidzi. Bym był tych uczynków nie czynił między nimi, których żaden inszy nie czynił, grzechu by nie mieli, lecz teraz i widzieli i nienawidzili i mnie, i Ojca mego.
Ale iżby się wypełniło słowo, które jest w zakonie ich napisane, że mnie darmo mieli w nienawiści. Rozdział szesnasty wersety drugi i trzeci. Wyłączać was będą z bóżnic, owszem przyjdzie godzina, że wszelki, który was zabije, będzie mniemał, że Bogu posługę czyni. A toć wam uczynią, iż nie poznali Ojca ani mnie. Dzieje apostolskie rozdział czternasty werset dwudziesty drugi, utwierdzając duszę uczniów i napominając, aby trwali w wierze, i mówiąc, że przez wiele ucisków musimy wnieść do Królestwa Bożego. Rzymian rozdział piąty wersety od trzeciego do piątego, a nie tylko to, ale się też chlubimy z ucisków, wiedząc, iż ucisk cierpliwość sprawuje, a cierpliwość doświadczenie, a doświadczenie nadzieję, a nadzieja nie pohańbia, przeto iż miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który nam jest dany. Drugi Tymoteusza rozdział trzeci werset dwunasty, ale ci i wszyscy, którzy chcą pobożnie żyć w Chrystusie Jezusie, prześladowani będą. Żydów rozdział dziesiąty wersety od trzydziestego drugiego do trzydziestego czwartego. Wspomnijcie na dni pierwsze, w których będąc oświeceni, znosiliście wielki bój utrapienia, lub oto, gdyście byli i urąganiem, i utrapieniem na podziw wystawieni lub też gdyście się stali uczestnikami tych, z którymi się tak obchodzono. Albowiemeście i z więzienia mego ze mną utrapieni byli i rozchwycenie majętności waszych przyjęliście z radością, wiedząc, że macie w sobie lepszą majętność w niebie, i trwającą. Rozdział dwunasty wersety od piątego do trzynastego. Czyliście zapamiętali napominania, które wam jako synom mówi, synu mój, nie lekceważ sobie kaźni pańskiej, a nie trać serca, gdy od niego bywasz karany, albowiem kogo Pan miłuje, tego karze, a smaga każdego, którego za syna przyjmuje. Jeśli znosicie karanie, Bóg się wam ofiaruje jako synom, albowiem któryż jest syn, którego by ojciec nie karał? A jeśli jesteście bez karania, którego wszyscy są uczestnikami, wtedy jesteście bękartami, a nie synami. A nadto cielesnych ojców naszych mieliśmy, którzy nas karali, a baliśmy się ich, zaś daleko więcej nie mamy być poddani Ojcu duchów, abyśmy żyli?
Albowiem oni na mało dni, jako się im zdało, nas karali, ale ten ku pożytkowi naszemu na to, abyśmy byli uczestnikami świętobliwości Jego. A wszelkie karanie, gdy przytomne jest, nie zda się być wesołe, ale smutne, lecz potem owoc sprawiedliwości spokojny przynosi tym, którzy są przez nie wyćwiczeni. Przeto opuszczone ręce i zemdlone kolana wyprostujcie, a czyńcie koleje proste nogami waszymi, iżby to, co jest chromego, z drogi nie ustąpiło, ale raczej uzdrowione było. Objawienie rozdział trzeci werset dziewiętnasty, ja którychkolwiek miłuję, strofuję i karze. Bądź tedy gorliwym, a pokutuj. Ewangelia Jana rozdział czternasty wersety pierwszy i dwudziesty siódmy. Niechaj się nie trwoży serce wasze, wierzycie w Boga i w mnie wierzycie. Pokój zostawuję wam, pokój on mój daję wam, nie jako daje świat, ja wam daję, niechże się nie trwoży serce wasze, ani się lęka. Rzymian rozdział ósmy wersety od trzydziestego piątego do trzydziestego siódmego, któż nas odłączy od miłości Chrystusowej? Czyli utrapienie? Czyli ucisk? Czyli prześladowanie? Czyli głód? Czyli nagość? Czyli niebezpieczeństwo? Czyli miecz? Jako napisano, dla Ciebie cały dzień zabijani bywamy, poczytaniśmy jako owce na rzeź naznaczone, ale w tem wszystkiem przezwyciężamy przez tego, który nas umiłował. Galatów rozdział szósty werset czternasty, ale ja, nie daj Boże, abym się miał chlubić, tylko w krzyżu Pana naszego Jezusa Chrystusa, przez którego mi jest świat ukrzyżowany, a ja światu. Pierwszy Jana rozdział czwarty werset czwarty, wy z Boga jesteście, dziateczki. I zwyciężyliście ich, iż większy jest ten, który w was jest, niż ten, który jest na świecie. Rozdział piąty werset czwarty, bo wszystko, co się narodziło z Boga, zwycięża świat, a to jest zwycięstwo, które zwyciężyło świat, wiara nasza. Pieśni trzysta dwadzieścia osiem, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt trzy, sto siedemdziesiąt dziewięć, dwieście dwadzieścia dwa, trzysta pięć. Wiersze Brzasku, sto osiemdziesiąt dwa, ufajcie. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer pięć tysięcy pięćset czterdzieści cztery. Pytania, jakimi były w tym tygodniu doświadczenia odnoszące się do tego tekstu? Jak były znoszone? Co one we mnie wywołały?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.